Czy jestem przegrywem i spędzam sylwestra w domu? A czy nie będę tym przegrywem jutro, jak wszyscy będą mieli kaca, a ja wstanę pełna energii i pełna <coughs> kaszlu starego dziada? Oczywiście, że tak. Cześć moi drodzy, witam Was w ostatnim dniu tego roku. Ten rok skończył się dla mnie niewyobrażalnie wspaniale. Musiałam zrezygnować z planów na filmy świąteczne, więc stwierdziłam, że chociaż nagram coś na Sylwestra, jako że i tak mi się nudzi w domu, a już w miarę lepiej się czuję, ale dalej ten kaszel. A że nie miałam za bardzo pomysłu, to stwierdziłam, że w sumie to mam takie dwa fajne zeszyty, w których sobie zapisuję moje simsowe rozgrywki. I może po prostu by Wam to pokazać. Nie wiem, czy znajdę tu fanów takiej formy zapisu. Wiem, że sporo ludzi lubi sobie tworzyć dokumenty w Docsie albo w Excelu na temat rozgrywek, ale ja wolę wszystko pisać, notować. Kocham pisać odręcznie i może ktoś będzie się ze mną utożsamiał i chętnie zobaczy, co ja tam mam w środku. Ale zanim to... <coughs> Jezu, przepraszam. Pewnie będziecie to oglądali z takim: ja niech ona przestanie się dusić, bo nie mogę tego oglądać. Zanim wam pokażę te urocze <coughs> zeszyciki, to pójdziemy sobie zrobić kawę. Będziemy przygotowywać kawę, tylko nie mam za bardzo wyboru kubków. Mama gdzieś mi pochowała. A jest tu! Słodziutka filiżaneczka różowa. Nie będzie to zbytnio estetykawa, ponieważ nie mam ekspresu. Myślę, że teraz stwierdzenie smacznej kawusi w tym filmie nabiera prawdziwego znaczenia. Przeżyłam właśnie piąty dzień choroby. Zdążyłam od tej pory przeżyć tyle faz, że nawet nie ogarniam, że tak się w ogóle dało. Na początku była faza ból gardła, potem była faza kaszel, potem faza ból mięśni, potem faza gorączki i dreszczy, później w ogóle faza kataru i teraz jest sama faza kataru plus faza kaszlu. Ja nie wiem, czuję się, jakbym straciła po prostu tyle dni ze swojego życia, które mogłam przeznaczyć na tyle innych rzeczy, na przykład na siłownię. Na szczęście w Wigilię byłam pobiegać, <coughs> więc nie było tak źle, ale gdzie normalnie ćwiczę teraz w okresie jesienno-zimowym tak z 2 razy w tygodniu, to chciałam tak no z 3-4 dni do końca roku poświęcić na siłownię, ale niestety choroba nie pozwoliła. Gadam do Was tak, bo mi się tam woda gotuje. Miał być filmik poniedziałkowy, byłam kaput, miał być filmik piątkowy, też nie. I się czuję tak useless.
O kolejne 30 hektarów, które albo moglibyśmy.
Sylwester w RMF FM. Na tę imprezę wszyscy są zaproszeni.
Chociaż na tą imprezę mogę iść.
Mama mi nie kupiła mleka bez laktozy. Mieszu, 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 mieszu. Witam się z Wami ponownie już z moją kawusią w ręce. Na ten moment posiadam dwa, można powiedzieć, aktywne zeszyty, w których prowadzę rozgrywki simsowe. I na pewno warto nadmienić, że ja zaczynałam od właśnie prowadzenia notatek simsowych za pomocą form elektronicznych, na przykład za pomocą notatek w telefonie, ale to się u mnie totalnie nie sprawdzało i to były jakieś moje dawne, zapomniane rozgrywki, do których nie mam już niestety dostępu. Ten biały zeszyt jest zeszytem w sumie od wszystkiego, można powiedzieć. To jest zeszyt, który kupiłam chyba 2 lata temu jakoś, albo 3, już nawet nie pamiętam. A ten niebieski to jest zeszyt stricte do rozgrywki Legacy. W nim zapisuję tylko jedną rozgrywkę tak bardzo szczegółowo, więc on jest bardzo ładnie prowadzony, a ten jest po prostu pasmem niepowodzeń. Jezu, jak mi głos piszczy, ja pierdzielę. On jest bardzo chaotyczny, więc jeżeli szukacie kontentu estetyk, to na pewno nie będzie to ten zeszyt. Więc może od tego zeszytu byśmy zaczęli w sumie, bo on jest taki bardziej właśnie not aesthetic. Dobrze, co my tutaj mamy? Stronę tytułową, Simsy, moje notatki i naklejki z pieskami, so sweet. Tutaj mamy początek mojej rozgrywki w Miłowie, czyli wszystkie tury opisane. Tutaj zaczęłam ten zeszyt prowadzić tak jeszcze w miarę estetycznie. Ja zaznaczam tury kreskami. To jest trochę niekonwencjonalne, wiem o tym, bo większość zaznacza je chyba po kwadratach. No i tak wyglądała pierwsza strona. To był początek rozgrywki, czyli przegrałam tutaj 8 lat, tutaj 8 lat, czyli w sumie 16 lat. Dalej mamy kontynuację tej samej zasady, czyli spisywałam sobie tury, czyli ile dni przegrałam w każdej rodzinie. Tu na dole trochę się zaczęło komplikować, ponieważ tutaj mam przegrane 3 dni w każdej rodzinie. Tutaj nie do końca pamiętam, o co chodziło, ale tutaj wydaje mi się, że robiłam bardzo skomplikowane obliczenia matematyczne, dlatego że wysyłałam ludzi do koledżu i miałam niesamowity problem z tym, żeby wszystkim się zgadzały grupy wiekowe. Jeszcze ja posyłałam ludzi z koledżu w różnych kategoriach wiekowych do jednej rodziny, czyli na przykład jedna simka mogła już być na trzecim roku studiów, gdzie druga była dopiero na pierwszym. Było to dla mnie ciężkie, aczkolwiek satysfakcjonujące, że mogę sobie tak powyliczać to, ponotować i wiedziałam, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Natomiast na tej stronie spisałam sobie wytyczne, czym sugerować się przy wyborze aspiracji dla danego sima i to chyba zaczerpnęłam z jakiegoś filmiku na YouTubie. Nie wiedziałam wtedy jeszcze o istnieniu kalkulatora Merty. W sumie nawet nie wiem, czy ten kalkulator wtedy istniał, ale już się tym nie sugeruję, więc ta strona w sumie jest nieaktualna. Dobra, mamy kolejną stronę, jest to kolejna tura.
Czyli 35 lat od rozpoczęcia rozgrywki, a tutaj mamy już 38 lat. I tu mamy strzałkę, ponieważ na kolejnej stronie jest kontynuacja. Na dole mamy <laughs> jakąś tam krótką mapę myślową. Musicie wiedzieć to, że ja mam czasami takie momenty, że nie wiem, jestem pod prysznicem i wymyślę sobie, że ten sim ma robić to i to, że muszę to sprawdzić. Coś tak nagle mi do głowy wpadnie i że ja nie chciałam o tym zapomnieć, to ja stwierdziłam, że zapiszę sobie to w randomowym miejscu w tym zeszycie i będę o tym pamiętać. I to się sprawdziło, ale przez to ten zeszyt się stał mega chaotyczny. No ale trudno, zapisałam to, zrealizowałam to i tak to zostało po prostu na tej kartce. Tutaj mamy w sumie tury obecne, czyli obecnie w moim Miłowie jestem na etapie przegrania 47 lat w dwóch rodzinach, w trzeciej prawie już dogrywam, więc niedługo, jak poprzegrywam to, będę mogła Wam zrobić aktualizację po 50 latach, ale to ja muszę mieć czas, żeby grać. I tu są moje notatki a propos w sumie planu, więc może Wam tego nie będę pokazywać. I to jest pierwszy rozdział tego notesu, czyli Miłowo. Ale to nie jest koniec, ponieważ za kilka kartek jest Werona. I na pierwszej stronie tej Werony mamy propozycję imion. To jest chyba dość mocno niezaktualizowane. Ja się przyznam szczerze, że pod koniec rozgrywki w Weronie przestałam aktualizować ten zeszyt. Przyznaję to zupełnie szczerze, że tak do 50., 60 odcinka aktualizowałam to w miarę na bieżąco. Później zupełnie przestałam to robić, więc część tych imion jest wpisana, a część jest jeszcze niezaktualizowana. Następna strona. Tutaj mamy, jak widać, troszeczkę pokreślone notatki, ale wiadomo, że wiadomo, o co chodzi. Tutaj sobie pisałam, gdzie mi się rodziły jakieś noworodki, a tutaj chyba ewidentnie coś poszło nie tak, bo pokreśliłam całą turę. Następna strona i kilka kolejnych stron to jest zdecydowanie coś, co nie wypaliło i co poprawiłam w swoim kolejnym zeszycie. Plan był taki, że będę sobie pisała po każdym dniu rozgrywki, co się w danej rodzinie wydarzyło. Plan był dobry, ale byłam niekonsekwentna w tym działaniu. Na tyle rodzin, które mam w Weronie, to było po prostu zbyt ciężkie i czasochłonne, żeby pisać o każdym połączeniu, kto z kim, gdzie, kiedy i dlaczego. Dobrze, tak, tu jest mocna czerwona notatka. Ważne wątki fabuły dla Monteków i tutaj opisałam sobie pomysł z przywróceniem Izabeli Montek do życia. Całą fabułę, którą wymyśliłam, będąc w wannie. Po prostu potrzebowałam wylać swoje myśli na papier i rozpisałam całą fabułę na czerwono. Tutaj zrobiłam sobie drzewo genealogiczne, żeby rozpisać sobie, w której rodzinie są jakie dzieci, kto się z kim związał. Drzewo genealogiczne w formie internetowej jest o wiele bardziej skuteczne. Na kolejnej stronie mamy kontynuację rozgrywek moje Legacy z trójki. Robiłam kiedyś o nim odcinek <laughs> i zdjęcie mopsika z bułeczkami na tyłeczku. To jest już ostatni etap tego zeszytu. Tutaj jest bardzo fajny schemat, ponieważ zapisałam sobie, w jakim mieście gram, jaki jest sim startowy. Opisałam sima startowego, cały jego życiorys.
Jeżeli chcielibyście obejrzeć to Legacy, to Was serdecznie zapraszam, bo zrobiłam o nim streszczenie na kanale. Tutaj jest drzewo genealogiczne, które się rozwinęło. Następnie omówiony jest dziedzic numer 1, jego kariery, zainteresowania, jego życiorys. Następnie jest dziedzic numer 2 i na tym etapie skończyłam grę w Legacy, bo na razie jakoś tak odeszłam od trójki, ale jest szansa, że do tego Legacy wrócę. I na dole mamy zasady rozgrywki, które też są bardzo dla mnie pomocne, żeby sobie co jakiś czas je odświeżać, więc jeżeli kiedyś mi się przypomni, że mam to Legacy w trójce i będę chciała do niego wrócić, to przynajmniej będę wiedziała, co się do tej pory wydarzyło. Tak, i to jest ten nieco bardziej estetyczny zeszyt, który naprawdę już prowadzę mega, mega systematycznie. I już na pierwszej stronie się przekonacie, że wcale tak nie jest. Patrzcie, jaka piękna strona tytułowa. To jest prowadzone ogólnie systematycznie, ale z drobnymi mankamentami. Mamy pierwszą stronę bardzo istotną, czyli rozgrywka podzielona na tury i dni. I mamy tutaj epokę numer 1, czyli średniowiecze, mamy opisanego króla, a także podział na odcinki i lata. U góry mamy lata, na dole mamy odcinki. Czyli widzimy, że pierwszą epokę skończyliśmy na odcinku 12 na 36 latach. Epoka druga, czyli renesans. Tutaj mamy lata, a tu numer odcinka. I mamy tutaj już podział na dwie rodziny, czyli na króla i na księcia. To jest niezaktualizowane, ponieważ nie wpisałam tutaj chyba dwóch ostatnich odcinków, ale to jest takie, wiecie, mega na bieżąco wszystko. I ja tutaj nie pozwalam sobie na to, żeby to było niedopracowane, bo wiem, że jak przestanę to pisać, to się prędzej czy później w tym pogubię. Tutaj mamy ogromną bazę danych na temat zasad rozgrywki, rozpisane mega przejrzyście. Mój wykładowca w ogóle pytał się mnie kiedyś, czy chodziłam na jakieś kursy z kaligrafii. Ja mówię, ale dlaczego niby? No ja i kaligrafia w ogóle wytyfy. A on mówi, bo tak pięknie pani pisze kursywą. A ja miałam takie, oh my god, ale słodko. Podoba mi się moje pismo, ale jak piszę szybko, to już piszę brzydko. Czasami jak o czymś zapomnę albo sobie chcę przypomnieć, to nie wracam do odcinka pierwszego, w którym to opowiadałam, tylko sobie czytam, co mam tutaj. I to jest w miarę przejrzyste i wiem mniej więcej, w którym punkcie się co znajduje. Tu mamy miejsce na resztę zasad, które być może dojdą mi w przyszłości. A tutaj mamy już streszczenia odcinków. Po tej stronie kolumny mamy numer odcinka. Tutaj mamy napis zadania, czyli rzeczy, które chcę w tym odcinku zrealizować, wpisane od punktów. A tu mamy wydarzenia, czyli rzeczy, które udało się zrealizować. I często sobie tak odhaczam, że to udało się zrobić, to udało się, albo czegoś się na przykład nie udało zrobić. I wtedy wiem, że w kolejnym odcinku muszę to zrobić, albo na przykład sobie zaznaczam, że rezygnuję z tego pomysłu, ponieważ przestał mi się podobać. I dzięki temu wiem, co się stało, a co jeszcze muszę zaplanować. No i też wiecie, fajnie sobie przypomnieć, jakie były wydarzenia, jaka była fabuła, kto z kim co robił, bo też w trakcie trwania takiej rozgrywki część rzeczy można zapomnieć. Dlatego to jest bardzo pomocne. I mam naprawdę Sporo tutaj tych streszczeń. Sporo, sporo. Przykładowo w tym miejscu mamy już troszeczkę inny schemat. Mamy tutaj numer odcinka w danej epoce, czyli w renesansie jest to odcinek 8, a ogólnie odcinek 20. I tu sobie piszę, u kogo gram, czyli tu na przykład gram u Vincenta, a tutaj na przykład gram u Wiktora. Na koniec powiem tylko tyle, że mam nadzieję, że komuś może przydadzą się moje schematy i pomogą komuś usystematyzować swoją grę, a może nawet kogoś zainspiruje. I cóż ja mogę Wam, moi kochani, życzyć? Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, udanego Sylwestra i spełnienia w nowym roku wszystkich zaplanowanych przez Was rzeczy. Także co, na kanale widzimy się za rok.